No dobra, Krzysiu. Mała kupa. Nie wiem, jak ty wygrałeś ją w konkursie, ale niech stracę. Tylko bez żadnych sztuczek. Lokal jest monitorowany.
Ja. Mała kupa. Za darmo wygrałem w konkursie. Nie mogę zmarnować takiej okazji. O, ho, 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 ho. O. O. Krzysiu, opanuj się, ma być mała. Co jest? Co jest? Co tu się dzieje? Halo? Ja tu zajęty jestem.
Czekałem tu na ciebie. Nazywam się Tomek Strange.
A nie powinieneś nazywać się doktor Tomek?
Kiedyś tak na mnie mówili, ale od kiedy Srakta dwa upadło, straciłem pracę. Postanowiłem zostać strażnikiem czasu i przestrzeni. A to jest moja bułka nieskończoności. Potężny artefakt.
Wow! Mówisz, że kontrolujesz czas? Jakoś ci nie wierzę.
No to kurwa patrz. Właśnie minęły trzy sekundy.
Wow! Te trzy sekundy nigdy nie minęły mi tak szybko. Potrafisz coś jeszcze, Tomku Strange?
Jasne, że tak. W końcu nazywam się Tomek Strange. Patrz na to.
O! O! Kupa wróciła! Ach, a już za nią zapłaciłem. Jesteś prawdziwym strażnikiem czasu i przestrzeni. Tomku Strange, co cię sprowadza do tej publicznej toalety de Krzysia?
Czy pamiętasz swoich rodziców, Krzysiu?
No tak, nadal żyją. Mieszkają w województwie lubuskim.
Nie, Krzysiu! Jesteś sierotą! A w twoich żyłach płynie krew magiczna. Ale tylko w jednej szesnastej.
A reszta?
Tak naprawdę jesteś pół delfinem, ćwierć kurą, jedną ósmą stonogą i jedną szesnastą magikiem. A wiesz, co to oznacza?
Że w moich żyłach płynie magiczna krew?
Nie, że twoi przodkowie byli pojebani.
Czemu do mnie przybyłeś w takim razie?
Gdyż jesteś ostatnim żyjącym spadkobiercą krwi magicznej. Może trochę rozrzadzoną przez tą kurę, ale namiastka dalej w tobie tkwi. Jesteś prawdopodobnie ostatnią osobą, która potrafi korzystać z prawdziwej magii.
Wow! Mówisz, że mam jakieś magiczne moce?
Nie! Mówię, że potrafisz korzystać z magii.
To co cię sprowadza do tej publicznej toalety Krzysia?
Otóż mam rosół. Jest trochę mało słony. Chciałbym, żebyś użył swojej magii, żeby był idealny.
Jakaś inwokacja czy coś?
Nie debilu! Chodzi mi o przyprawę. Sprawdź w kieszeni.
Magii. Co to robiło w mojej kieszeni?
Krzysiu, masz trzy sekundy i wchodzę. To jest trochę stanowczo za długo jak na małą kupę.
Krzysiu, jak widzisz, władasz potężną magią. A teraz szybko, dodaj mi ją do zupy, zanim będzie za późno. Rosół już prawie wystygł, a ja jestem bardzo głodny.
A co tu się wyrabia? Mówiłem, Krzysiu, żadnych przekąsek podczas seansu. No, jak chcesz sobie coś kupić, to masz korzystać z naszego lokalnego sklepiku. Tam mamy popcorn i kole.
Bladii, nie uwierzysz! W jednej szesnastej jestem magikiem i potrafię używać prawdziwej magii.
Może i w jednej szesnastej jesteś magikiem, ale w większości jesteś debilem. Rekwiruję tą zupę. Oddawaj. Mm, czegoś mi tutaj brakuje. Masz może, Krzysiu, magii? Doskonale. Dobra, koniec tego dobrego. Wyraźnie było powiedziane jedna mała kupa, a ja wyraźnie usłyszałem plum. I nie obchodzą mnie wymówki, że pojawił się czarodziej i kupa wróciła. Jedna mała kupa. Czy tak ciężko jest to zrozumieć? Wynoś się z tej toalety publicznej i nie wracaj tutaj. No, długo będę musiał się zastanowić, zanim cię tu z powrotem wpuszczę. Co za buc. Nigdy się nie nauczy. Hmm. Co to? Ładne nawet. Chyba sobie zatrzymam.